Jakie są ceny w Wietnamie? W pierwszej części materiału powiem, co w Wietnamie jest tanie. Więc jeśli interesuje Ciebie, co w Wietnamie jest drogie, oglądaj materiał do końca. Pierwsza rzecz, która jest w Wietnamie bardzo tania, to paliwo. Litr benzyny na stacji kosztuje około 3 zł 60 groszy. Co wy na to? Kolejna rzecz, która w Wietnamie jest zdecydowanie tańsza niż w Polsce, to elektronika. Na przykład popularny telefon marki z jabłuszkiem, ten najnowszy model w najbardziej wypasionej wersji z pamięcią 256 GB, to wydatek około 4560 zł. Podobnie ma się sprawa z najnowszym modelem jego chińskiego konkurenta. Kolejna rzecz, która jest tania w Wietnamie, to transport publiczny. Przejazd autobusem z lotniska do miasta, w którym teraz się znajduję, czyli około 30-kilometrowa trasa, kosztuje 6 zł i 30 groszy. Tę samą trasę z lotniska do miasta przejedziecie taksówką za niecałe 39 zł. Kolejna rzecz, która jest w Wietnamie bardzo tania, to owoce morza. Wszystko dzięki klimatowi i bardzo długiej linii brzegowej. Kilogram ostryg na ulicznym targowisku kosztuje około 5 zł 40 groszy. Kawa również jest w Wietnamie bardzo tania. Szklankę, bo w Wietnamie kawy pija się na szklanki, nie na filiżanki. Szklankę kawy w kawiarni wypijecie już za 2 zł 30 groszy, a w takiej kawiarni o lepszym standardzie za niecałe 5 zł. Wynika to z tego, że Wietnam jest drugim na świecie producentem kawy typu robusta. Oczywiście w większych miastach Wietnamu bez problemu znajdziecie też kawę typu arabika za filiżankę, bo arabika jest już serwowana raczej w filiżankach, zapłacicie około 4 zł 65 groszy. Następna rzecz, której ceny w Wietnamie są bardzo przystępne, to świeże kokosy. Niska cena wynika z tego, że palmy kokosowe rosną wzdłuż całego wybrzeża. Taki kokos na plaży kosztuje około 3 zł, a po drugiej stronie promenady, kawałeczek dalej, około złoty 50. Kolejna rzecz, która jest w Wietnamie bardzo tania, to usługi fryzjerskie. Mnie się raczej nie przydadzą, ale za strzyżenie włosów i modelowanie brody zapłacicie tutaj około 7 zł 80 groszy. W Wietnamie bardzo tanie są również siłownie. Za miesięczny karnet zapłacicie między 46 a 110 zł. Wszystko zależy oczywiście od standardu siłowni i tego, czy jest na przykład klimatyzowana. Jeżeli nie chcecie nic wydawać, to w większych miastach Wietnamu bez problemu znajdziecie bezpłatne siłownie na świeżym powietrzu. A teraz coś głównie dla pań. Wietnam ma bardzo niskie ceny usług kosmetycznych. Za manikir w podstawowej wersji zapłacicie tutaj około 8 zł, Tyle samo będzie kosztował pedicure, a godzina masażu to wydatek mniej więcej 30 zł. Kupno motocykla również nie będzie w Wietnamie dużym wydatkiem. Najtańsze nowe modele w salonie kosztują około 2800 zł, a używany motocykl w stanie zdatnym do jazdy kosztuje około 780 zł. Strzeżony parking bezpośrednio przy plaży również nie będzie dużym wydatkiem. Cały dzień parkowania motocykla na takim strzeżonym parkingu kosztuje około 60 zł. Daj znać, ile płacisz za parking w swoim mieście. Wietnam to istny raj dla miłośników zakupów odzieżowych i obuwniczych. Koszulkę lokalnej marki albo parę klapek lub japonek kupicie tutaj za około 4 zł 60 groszy. Chyba że nosicie buty w rozmiarze powyżej 44 albo macie nietypowe gabaryty odzieżowe. Wtedy będzie te produkty troszkę trudniej znaleźć, a cena będzie odpowiednio wyższa. Jeżeli podczas urlopu lubicie zwiedzać muzea, Wietnam będzie bardzo przystępny cenowo. Na przykładzie miasta, w którym się znajdujemy, bilet wstępu do starożytnej świątyni albo do muzeum poświęconemu życiu morskiemu, żółwiom, rekinom i tak dalej, z małym oceanarium, za taki bilet zapłacicie około 7 zł od osoby. Za parking trzeba doliczyć jakieś 70 groszy od motocykla. Ile kosztują w Wietnamie okulary przeciwsłoneczne? Kupicie je za 8 do 15 zł. W tej cenie można naprawdę przebierać w modelach. Miłośnicy kina będą w Wietnamie bardzo zadowoleni. Bilet na kinową premierę normalny to wydatek około 15 zł i 50 groszy. Filmy zagraniczne wyświetlane są z wietnamskimi napisami, więc jeśli znasz angielski, bez problemu obejrzysz tutaj nowe hollywoodzkie produkcje. Tylko pamiętajcie, popcorn w wietnamskich kinach jest słodki. Teraz opowiem o tym, co w Wietnamie jest drogie. Część z tych rzeczy będzie droga w porównaniu do Polski, a niektóre zaklasyfikowałem jako drogie, ponieważ są droższe od innych produktów w tej samej kategorii dostępnych w Wietnamie. Jeżeli planujesz wyjazd do Wietnamu, zostaw łapkę w górę i oglądaj materiał do końca. Przypnę tam playlistę z poradami praktycznymi dotyczącymi życia w Wietnamie. Pierwsza rzecz, która jest droga w Wietnamie. Samochody. Za Volkswagena Golfa z silnikiem 1.4 benzyna w salonie zapłacicie równowartość około 150 tysięcy złotych. Wysokie ceny samochodów w Wietnamie wynikają z tego, że są obłożone wysokim podatkiem. Ma to swoje plusy, bo na ulicach widać praktycznie tylko nowe modele. Mięso, które jest w Wietnamie drogie, to wołowina. Oczywiście porównując cenę wołowiny do innych mięs dostępnych w Wietnamie.
Za kilogram nowozelandzkiej wołowiny przyjdzie wam tu zapłacić od 52 zł. Prywatna edukacja za czesne w szkole międzynarodowej z angielskim jako językiem wykładowym przyjdzie zapłacić tutaj około 24 300 zł rocznie. I to przy założeniu, że opłacimy czesne z góry. Przy płatnościach miesięcznych będzie trochę drożej. Importowane owoce nie należą w Wietnamie do najtańszych. Takie owoce jak na przykład kiwi albo czereśnie są tutaj drogie. Za kilogram kiwi zapłacicie około 46 zł, a kilogram czereśni będzie kosztował około 62 zł. Kolejny produkt, który jest w Wietnamie drogi, to nieruchomości. Metr kwadratowy mieszkania w centrum miasta kosztuje tu około 11 tysięcy złotych. Warto pamiętać, że jako obcokrajowcy w Wietnamie nie kupimy nieruchomości na własność. Podobnie sprawa ma się w innych krajach Azji. Zła wiadomość dla miłośników serów. Ser żółty typu Gouda kosztuje tutaj około 87 zł za kilogram, a ser pleśniowy typu Camembert jest jeszcze droższy, kosztuje około 140 zł za kilogram. Miłośnicy czekolady również powinni spakować swoją ulubioną przekąskę do bagażu, wybierając się do Wietnamu na wakacje. 100-gramowa tabliczka czekolady, wiecie, tej fioletowej z krówką, to wydatek około 15 zł. W porównaniu z innymi wietnamskimi przysmakami drogo wypadają wędliny. Kilogram najprostszej parzonej szynki wieprzowej to wydatek około 39 zł. A jeżeli byście mieli ochotę zjeść hiszpańskie chorizo, przyjdzie wam zapłacić około 235 zł za kilogram. Jak widzicie, większość drogich produktów w Wietnamie to rzeczy importowane i spokojnie można się bez nich tutaj obejść. Chociażby owoce. Wietnam ma przeogromny wybór świeżych owoców egzotycznych, które w Polsce są bardzo drogie. Na dziś to już wszystko. Jeśli lecisz do Wietnamu, kliknij playlistę. Dziękuję i do usłyszenia.